Siemaneczko, z tej strony Agro Igi. Dzisiaj wam nagram y, sprawdzanie map i sprawdzanie mapy dzisiaj jest Easter od, od Riota, pozdrawiamy Riota. No i chcę już wam nagrać, sprawdzić, żeby nie ten, żeby nie było ten, no bo dzisiaj nagrywam we wtorek, a w środę może wleci odcinek no, z nowej serii, nie chcę. Na tej serii wszystko wam powiem, nie chcę wam, o, powiedzieć tak przysłowiowo, przysłowiowo zdradzać, jaka to będzie seria, dowiecie się. O tak powiem. Dobra, i teraz przechodzę do gospy, żeby nie ten. To jest gospa z krowami. Tu jest ten, o tu jest, jak widzicie, te snopki. Tu jest taki las, o. O, taki se. No fajnie, fajny, fajny. Tu jest jakiś gruz, te sztachety. Garaż jakieś. Tu jest gospa ta z tymi, z koniami. Tu, ale mega klimat. Na tej mapie to bardzo klimat jest. O, tu ko koleś y, się u niego tankowuje. Brud. Y, oba. Pryzmy. A, to tu jest ta. I kto to wykonał? Easter. Podziękowanie dla Zielak, Jeleń, Ola Padaka, Sushi, Bart, Patrol, Rolmasowsze, Oficjal, widzowie. No widzowie podpowiadali. Ja go oglądałem na tym. O, i Riot Gpla na tym. Ja go oglądałem na w tym. Oglądałem go na live'ach, jak ten, jak on robił mapę, to ja siedziałem na, zawsze na, na każdym live'ie i tam. Ja to mu podpowiadałem, a to, no po prostu tak to już jest. Tu jest las.
To jest gospa, czy... To jest jakiś skup chyba. A, skup jajek, to jest bajowe jajo. Dobra, to ja się będę... Kurde, zawsze nie... Strych to... O magazu może, żeby wam wszystko... No, żeby... Tu fajne dźwięki nawet wydaje. piętnaście minut chyba wam tego odcinka nagram, no bo strasznie długa mapa jest. Ogromna ona, ile ma pól? Nie, to kurde, co to? trzysta dwadzieścia osiem. Ale... Ale daleko tam te pole jest. Trzeba mu mówić, mapę porządnie nagrać. Która już godzina jest? Muszę... No akurat tak to się wyrobi. W nocy będzie się renderowało. I w ten na dniu będziecie mogli sobie obejrzeć. To jeszcze pięć. A! No tak, bo tu już zostało ten. Już koniec mapy. Fajny tam tak koniec mapy, nie? Jezus, samochody. Pola w oddali widać. Fajnie, fajnie. Tutaj pole, to gdzie to, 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 to jest pole? Dobra. Ja nie za, nie zagaduję. Bo ten. No nie. Nie zagaduję, nie ten. Bo nie ma czasu. Trzeba sprawdzić. To jest magazyn. Tu jest ten. Gdzieś. A nie. Jak widzicie, o tu. I teraz.
Jak widzicie, tu jedno gospodarstwo jest. Dobra, to na końcu wam pokażę. Właśnie na nim Riot gra. Na laj, na ten tak. Na gier. Za to na tamtym. Dobra, to teraz. Yy... A właśnie, gdzie ta G A. A, to jest ta. Widzicie już po cięciu, bo mi się ten... No miały, małe cięcie miałem. A jakieś, gdzie to ci te gospo było? A, piszcie w komentarzu, czy graliście w siedemnastkę na wschodniej dolinie, bo ja grałem. I wiem, że, że gdzieś grałem, było gospo z tymi. Sku, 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 skórami, takie małe, ciasne było. Hmm. Już nie pamiętam, bo już dawno grałem. To jest fajne pole kukurydzy. Dobra, wam nie ten nie. To ja może wam odpalę ciągnik i wam przejadę, bo będzie szybciej, a tak to zaczym. Widzicie, tam jest kurnik. No teraz prawie, jakby są wakacje, to prawie codziennie może będą te no odcinki z, z nowej serii. No bo nie chcę. Pierw już tak kanał był, bardzo mało odcinków było. Sąsiada tu wam wrócam. Aha, to tu się wjeżdża na ten. Do sołtysa na tą łąkę. To fajnie się kosi. Na usłudze.
Tu jest fajne pole. Dobra. Witamy się po cięciu, no bo ten. No, bo mi się ten rozładowało. Musiałem iść po ładowarkę, mu się rozładowało. O, pin pisze, nie bin, tylko pin. Ładny, ładny. Tu jest skup. Można otworzyć, czy nie? Kurde, gdzie jest ta? Ten, ten. Kurde, gdzie jest ta gospa? Co w siedemnaście grałem. Zielakowa tam mieszka czegoś tak. To wam piętnaście zrobię minut odcinka, bo już jest jedenaście trzydzieści dziewięć teraz. Się chcę teraz wziąć ostro za kanał. Te braki, co tam, co nie nagrywałem, co były braki, to jeszcze ponadrabiać, bo później jak pójdę do szkoły, no to już tak wam nie będę nagrywał jak w wakacjach, bo tu skręcimy, zobaczymy co tam, no bo już tak już nie będzie, o. Jakiś skup. No wrócimy. O. Kibel widać, że kurde żart. Kibel widać, że już do remontu, panie. Już dwanaście minut odcinka, to musimy się streszczać. A to tu jest ta.
Dobra, widzimy się po cięciu, jak znajdę. Albo dobra, do trzynastu. Gdzie ta? Dobra, nie będę wam robił tylko. Jadę tu Zielakowa czy ktoś tam. No. A, to tu jest. Dobrze mówię? Tak, ja w, pamiętam. Mówię, skąd mi się ta gospa kojarzy, ja w nią grałem w tej, w siedemnastce, ale to były czasy. Aż mi się przypominają czasy F S A siedemnaście. Można tu wejść, nie? Ale szybko czas leci, nie? Mi się czasy przypomniały. F S A siedemnaście. Fotka już otwierana. E, nawet się rusza, ja. Nie mogę. Nie mogę. <clears throat> Aha, i tu pieseł. Wszystko już wam obeszedłem. Dobra, to wam tak zrobię. Stanę z boku. Dobra, to do następnego odcinka. Na razie, cześć.